Niewiele.
Co to jest za chlebek?
Chlebek jest z Krakowa pani jest? Przepraszam za.
Tak.
I pani do dzisiaj nie słyszała o chlebie prądnickim.
Nie, ja robię materiał dla czytelników na portal Moje Miasto Kraków i chcę po prostu taką informację uzyskać. Może ktoś nie wie.
Chleb prądnicki to jest ten, który jest okazjonalnie tylko pieczony.
Na specjalne okazje, tak?
Tylko tak. To znaczy też jest produktem regionalnym, zgłoszony, ale pieczony no, nasz ostatni raz do Szczecina i dzisiaj.
A czym on się różni od takiego zwykłego chleba, który mamy w sklepie, w piekarniach?
Że się nazywa Prądnicki i pochodzi z Krakowa.
Także bardzo prosimy księdza infułata i prezydenta o napoczęcie tego bochna. Po czym dorzucimy chyba do tego bochenka również smalec, z tego co się zorientowałem. Powstaje nowa tradycja, że nie chlebem i solą, ale chlebem i smalcem będziemy od tej pory się witać. Kiedyś Wincenty Pol napisał, a to idzie z łaski boskiej, chleb prądnicki, chleb krakowski. Gdy u wozu przetnie koło, toczy się do dom wesoło. Świeć się Boże wielki w niebie, a na ziemi polski chlebie. Żartownisiów i również zacnych włodarzy tego miasta.
Dobrze, restauratorzy będą cięsi.
Zapraszam godziny pierwszej, profesor Noga, okazjonalnie z Uniwersytetu Księdza w Krakowie, a w tym momencie muzyka.
Piekarze po raz przynajmniej będą.
Tu jest taka bardzo starsza pani, tak biedna się kręci tutaj, ona nie może dostać tego chleba. Proszę. O, tutaj jest taka pani, proszę zobaczyć, ona się nie może dostać. O, dziękuję uprzejmie.
Kiedy biskup Jastrzębiec, biskup krakowski, obdarował ziemią kucharza swego na Prądniku, tenże w zamian za to dostarczać musiał na stół biskupi chleb. I to jest pierwsza wzmianka, która mówi o chlebie prądnickim. Chleb ten dzisiaj, no miasto może Kraków się pochwalić też takim, tu pan prezydent potwierdzi, jedyne miasto w Europie, w granicach którego są dwa chronione oznaczenia geograficzne. To jest obwarzanek krakowski i chleb prądnicki. Nie ma takiego drugiego miasta, żeby w granicach dużej aglomeracji były takie dwa produkty. Produkty, które nawet tak się zasłużyły, że jeden z nich to jest chleb prądnicki. 20 lipca na briefingu w Warszawie był jako przykład, czym będziemy w ramach prezydencji żywić delegację. Więc ten chleb i Kraków mocno się zasłuży nawet naszej prezydencji. Ja teraz muszę oddać mikrofon, bo muszę pomóc.